Mechanizm funkcjonowania bloku szterlingowego był zaskakująco prosty, ale jednocześnie bardzo sprytny i niezwykle korzystny dla Wielkiej Brytanii. Podstawową zasadą była stabilność kursowa. Waluty członków bloku były ściśle powiązane z funtem szterlingiem w systemie stałych kursów walutowych. Oznaczało to, że np. dolar australijski czy rupia indyjska miały ustaloną wartość względem funta i w razie potrzeby bank centralny danego kraju musiał interweniować, by utrzymać tę relację. Aby to było możliwe, państwa musiały utrzymywać znaczną część swoich rezerw dewizowych w Londynie w formie złota, papierów dłużnych lub depozytów walutowych, często inwestowanych w brytyjskie obligacje skarbowe. Dzięki temu Wielka Brytania zyskała potężny dopływ kapitału, który umożliwiał jej finansowanie własnych potrzeb budżetowych oraz stabilizowanie własnej waluty, nawet wtedy, gdy kraj borykał się z wewnętrznymi problemami gospodarczymi, inflacją czy spadkiem produkcji. W zamian za tę lojalność finansową członkowie bloku otrzymywali preferencyjne warunki handlowe, łatwiejszy dostęp do rynku kapitałowego Londynu, a także pozorną stabilność swoich własnych walut. Pozorną, ponieważ prawdziwa kontrola nad ich systemem monetarnym nie należała do nich. Była w rękach brytyjskiego Banku Anglii i decydentów City of London. W praktyce blok szterlingowy był więc systemem, w którym Wielka Brytania eksportowała swoje wpływy gospodarcze poprzez walutę. Był to rodzaj cichej finansowej hegemonii. Kraje formalnie niezależne pozostawały ściśle związane z Londynem, tracąc możliwość samodzielnego reagowania na kryzysy gospodarcze czy potrzebę zmiany stóp procentowych. Wielka Brytania mogła z kolei utrzymywać sztucznie wysoki popyt na funta i z tego czerpać ogromne korzyści. Pozycja funta jako głównej waluty rezerwowej wielu państw przedłużała globalną dominację imperium, nawet gdy jego realna siła gospodarcza już wyraźnie ustępowała rosnącym potęgom, przede wszystkim Stanom Zjednoczonym. To był system, który działał dobrze tylko w warunkach stabilizacji, a jego największym testem miała się okazać burzliwa druga połowa XX wieku.